Koniecznie. Nie źle, nie źle, tak jasne. Do zobaczenia. Oczywiście. Cześć. Dzieciaki, jedziemy do domu. Tak, możesz mi pomóc z tym i także zobacz nam piercing Iwana. Piercing Iwana? Co to jest, Iwan? Co to jest, I... A, to sztuczny język. Mamy cię. Dobry dowcip, dzieciaki. Teraz zanieście zakupy. Okej. Okay. Weź to ze sobą. Mhm. Gotowa. Ale mamy dziś wspaniały dzień. Czy to mleko jest takie zimne? Prima aprilis! Dobry dowcip, Stefi. Tak miałem je wyprać. Chodźmy. Właśnie byliśmy na zakupach.

Mam nadzieję, że Stefi się spodoba. Stefi, oh! dobrze cię nabrałem. <gryzanie> Zabawmy się. Uh -huh. Ivan Maria, chodźcie! Co tam? Przepyszne napoje. Okej, okay. dzięki, Stefi. Wygląda super. Zagramy w krew. Kto wypije najszybciej, wykrywa. Dobra! Okay, pewnie! Ruszajmy. Trzy, 2, jeden, start! Oh, oh, oh. O, co to jest? Co to jest, Stefi? To twoja sprawka? To wasze sprawy. Miłego sprzątania. Hej, sprankowałaś mnie, więc ja też tego nie sprzątam. Nie, ty to sprzątasz. Nie! Właściwie mam żarci dla Iwana. Powinien być gdzieś tutaj. Aha. No. Hej, chcesz lody? Tak. Powtarzaj za mną. Pewnie. Hej. Hej, Maria! Chciałem tego loda! Możesz pić mojego. Dziękuję. To nie jest śmieszne. Daj mi grać. Ech, co to jest? Hej, kim jesteś? Alex, Stefi, dzięki za pomysł. Do dzieła. Dawaj to! A! Co to? Co to? To ja, Alex! To ja, Iwan, bez obaw. W końcu mogę się zrelaksować i zjeść. Halo, halo. Ej, tato, sprawdź to. O, tu pająk. O nie, to tylko filtr TikToka. Iwan, proszę, nie zawracaj mi tym głowy. Okej, jak chcesz. Haha, mam cię! Dobry, Iwan. Tylko nie zapomnij tu posprzątać. Okej, okej. Tak.